Modernizacja energetyczna obiektów użyteczności publicznej w gminie Mielno zrealizowana w partnerstwie ze spółką IZIM jest naszym wielkim sukcesem, ponieważ jest to pierwszy i jak dotąd jedyny projekt hybrydowy zrealizowany w województwie zachodniopomorskim. Dla nas była to największa pozyskana w historii dotacja unijna, ponad 7 milionów złotych na jeden projekt. Udało nam się w tym samym czasie modernizować cztery obiekty. Szkołę podstawową w Mielnie, szkołę podstawową w Sarbinowie, Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Największym wyzwaniem była szkoła w Mielnie, składająca się ze starego budynku podstawówki, z dobudowanego budynku gimnazjum oraz hali sportowej. W przypadku szkoły podstawowej w Sarbinowie zakres był już mniejszy, podobnie w budynek MOSiR-u. Budynek MOPS-u to również poważne wyzwanie, ponieważ był to budynek przedwojenny, zabytkowy, gdzie w zasadzie przebudowy wymagało całe wnętrze budynku oraz dobudowa zewnętrznej windy.
Kluczowe efekty realizacji naszego projektu to oszczędność energii cieplnej na poziomie ponad 72%, a w przypadku energii elektrycznej jest to ponad 14%, więc w obliczu obecnych wyzwań, obecnego kryzysu energetycznego jest to na pewno niezwykle istotne dla gminy. Na tym etapie projektu jesteśmy zadowoleni z osiągniętych efektów i jak najbardziej możemy polecić firmę IZIM jako godnego zaufania partnera do realizacji tego typu przedsięwzięć.